Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Zakazany Ogród. Jeżeli myślicie, że jest jesień, więc się totalnie wystopujemy i będziemy tylko leniuszkować, to się mylicie. Dzisiaj w odcinku pokażę Wam jeszcze kilka fajnych rzeczy, które można zrobić. Pokażę Wam też, co w swoim ogrodzie ja zrobiłam. No i mam nadzieję, że bierzecie kawę w łapkę, oglądacie i komentujecie. Zapraszam na ten odcinek.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling.
Każdego dnia bardzo się śmieję, ponieważ jesień w tym roku jest naprawdę taka, można powiedzieć, ucząca nas pokory i ucząca nas odpoczynku również. Dzisiaj mamy takie słońce, że naprawdę można dużo robić, można też się relaksować, ale naprawdę jest fantastycznie. Ja jestem w cienkiej bluzie, po prostu rewelacja. Ale powiem Wam, że dwa dni temu próbowałam dla Was nagrać odcinek i normalnie siedziałam w domu i mówiłam, że coś okropnego i nie wiem, jak ja jesienią będę nagrywać, ponieważ cały czas padał deszcz, było zimno, było mokro, och, było typowo jesiennie. Natomiast stwierdziłam, że pamiętajmy, że natura daje nam takie lekcje życia również i myślę, że właśnie jesień w tym roku daje nam takie lekcje, żebyśmy też nauczyli się więcej odpoczywać. Ja na pewno. <laughs> I żeby czasem po prostu pomyśleć, że no cóż, nie da się, czegoś się nie da zrobić. Mam nadzieję, że jednak będzie na tym odcinku dalej dużo odcinków i że ta jesień pozwoli mi dalej nagrywać dla Was, ale dzisiaj Wam pokażę już kilka rzeczy, które będę jeszcze robić, które planuję robić, które już zrobiłam. No i mam nadzieję, że może kilka z tych rzeczy okaże się dla Was fajną inspiracją. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to go koniecznie zasubskrybujcie. Pamiętajcie, że my tu wszyscy razem wzrastamy, więc możecie wysyłać te odcinki też innym osobom. Będzie mi bardzo miło, jeżeli podzielicie się tym kanałem ze swoimi znajomymi. Tu na razie jest klepisko, ale będzie San Francisco, tak? <laughs> Można byłoby zaśpiewać. <laughs> No San Francisco tu nie będzie i absolutnie nie mam zamiaru, żeby było, ale zobaczcie, uporaliśmy się z tą rabatą. Mamy na razie błoto, <laughs> ale będziemy działać. Mój plan jest taki, mam nadzieję, że będziecie potrafili sobie to fajnie wyobrazić, że zrobimy tu mureczek bardzo niski, właśnie z cegieł takich, wiecie, właśnie starych, brzydkich, cudownych, takich, którzy ludzie oddają za darmo, a ja z chęcią je przygarniam. I będzie tu niski mureczek jeden, będzie kolejne piętro i tu będzie szedł drugi mureczek kolejny, będzie kolejne piętro i kolejny mureczek będzie szedł. Mam tutaj już zakupione róże.
Mam tutaj już rośliny pod moją kompozycję. Bardzo chcę, żeby mi się tutaj przewijały róże w takim mocnym kolorze, ale też troszeczkę, żeby taki efekt ombre powstał. Więc wykorzystam tutaj róże, które Wam wielokrotnie pokazywałam i które były też w odcinku o takich super, super naprawdę bezobsługowych różach. Róże Pink Fairy i róże The Fairy. Będą tutaj one fantastycznie z tych schodków lekko zwisać. Chcę je też przepleść przywrotnikiem ostroklapowym, który naprawdę rewelacyjnie wygląda z tym swoim pięknym, mocnym, intensywnym, neonowym, bym powiedziała nawet zielonym kolorze. No i będzie tutaj też bodziszek i, i albo wybiorę tutaj bodziszka Rozan, który fantastycznie kwitnie, albo bodziszka Walicha, który jest po prostu też rewelacyjny i też kwitnie cały czas intensywnie, a tą chmurą koloru też będzie się fajnie przeplatać z różem i właśnie z tym zielonym kolorem. Ponieważ jest tu jednak kawał rabaty, myślę, że na pewno znajdą się też moje ukochane, piękne szałwie. I albo będą to szałwie omszone, myślę, że tutaj dam szałwię omszoną Markus, która ma naprawdę mocny, intensywny, fantastyczny fiolet. Albo wejdzie tutaj szałwia Caradona, która też ma niesamowity kolor, ale jest jednak troszeczkę wyższa, a ja na tych piętrach też chcę zrobić piętrowość. No i jedną z rzeczy, którą tutaj też planuję, to oczywiście jeżóweczki, bo jeżówki wyglądają niesamowicie. Będą to prawdopodobnie klasyczne magnusy, ale myślę, czy też nie przepleść ich takim właśnie, takim właśnie zielonkawym kolorem, więc myślę, że może tu się znajdą też właśnie jeżówki w takim właśnie zielonym, fajnym, neonowym kolorze, po to, żeby ta rabata żyła i była piękna i tętniła życiem. Trzymajcie za mnie kciuki, mam nadzieję, że mi się to uda. No ale cóż, najpierw musimy zrobić murek. Jesień, pomóż! Pomóż, daj nam zrobić ten murek. Nasz taras teraz szału nie robi, ale zdecydowaliśmy się w tym roku, że przezimujemy nasze duże oliwki na zewnątrz. Nasze mniejsze oliwki zimujemy często w garażu albo w takiej też, można powiedzieć, jakby zasłoniętej altanie, takim domku ogrodnika, gdzie jednak wpada światło. Oliwki, żeby Wam pięknie kwitły, potrzebują zimować w temperaturze około ośmiu do dziesięciu stopni maksymalnie i one dzięki temu później kwitną i wydają owoce. Jeżeli macie wyższą temperaturę, a już zwłaszcza jeżeli macie temperaturę powyżej piętnastu stopni, to niestety y, oliwki po prostu mogą Wam zimy nie przetrwać, zwłaszcza takie młodsze okazy. Oliwki lubią mieć światło zimą, lubią mieć niższą temperaturę, ale lubią mieć też dobrą wilgotność, y, i tą wilgotność mieć też z otoczenia, więc to jest też bardzo ważne, żebyście mieli takie pomieszczenie, w którym nie jest za sucho. Natomiast pamiętajcie też o tym, że oliwki trzeba <laughs> czasem podlewać. Tu nie chodzi o to, żeby je przelewać, chodzi o to, żeby po prostu przejść się raz na dwa tygodnie, zobaczyć, jak wygląda stan Waszych donic, w zależności od pomieszczenia. Może się okazać, że je podlewacie, że będziecie musieli je podlewać tylko raz na miesiąc, może się okazać, że raz na półtorej miesiąca, a może się okazać, że raz na dwa tygodnie.
My mamy te nasze oliweczki bardzo ciężkie. Słuchajcie, ta oliwka waży ponad sto kilo i zdecydowaliśmy się w tym roku, że ją po prostu zostawimy na zewnątrz. Na szczęście nasi znajomi mają taką samą oliwkę i już ją zimowali na zewnątrz i ona fajnie zniosła zimowanie. Jest to troszeczkę nasze ryzyko, natomiast da się to zrobić. Natomiast jeżeli Wy zdecydujecie się na zimowanie oliwek na zewnątrz, to pamiętajcie, że przezimują Wam tylko największe okazy. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, nie możecie ich zostawić w takim miejscu wystawionym na wiatr. I my specjalnie te oliwki, mimo tego, że są ciężkie, zsuwaliśmy właśnie tutaj, żeby nie było tak mocno wiecznie, bo jak wiecie, one wcześniej stały po prostu na skraju tarasu, gdzie zawsze lata wszystko. I my je po prostu zsunęliśmy tutaj. Tu będziemy okładać je takim styropianem, jeżeli chodzi o dół tych donic, sklejać po prostu, robić taką izolację styropianową, a górę będziemy dodatkowo izolować agrowłókniną. Myślę, że to się nawet fajnie sprawdzi, ale ogólnie, jeżeli macie jakieś rośliny w donicach, nie mówię o różach, bo róże, tak jak mówiłam, możecie spokojnie sobie zsunąć właśnie w kąt, żeby nie miały zbytnio dużo wiatru i one Wam fajnie przezimują w dobrych donicach. Natomiast jeżeli macie takie inne rośliny, które macie w dużych donicach i chcecie troszeczkę przezimować na zewnątrz, bo boicie się, że Wam przemarzną, to dobrze robi właśnie izolacja ze styropianu. To jest taki styropian, wiecie, co się do ociepleń budynków po prostu kupuje i skleja się taśmą dookoła donic. No i oczywiście agrowłóknina. W taki dzień jak dziś aż chce się żyć. Zobaczcie, po prostu róże mi tu dalej kwitną. Już Wam polecałam, że to są Aspirin Rose, że to są bodziszki. E, oczywiście dalej przyginam te pędy róż, które mogę e, przygiąć, żeby one mi się nie wyłamywały później na wietrze. Możecie je też podwiązać wokół pergoli. Za mną nowa rabata, zostało mi tutaj jeszcze wsadzenie róż Aspirin Rose, ale ja się <laughs> bardzo śmieję, bo na tą rabatę wsadziłam też bodziszki, takie malutkie, naprawdę małe sadzoneczki, a one zdążyły się już rozrosnąć w ciągu, nie wiem, tygodnia i po prostu nawet zacząć kwitnąć, więc wiecie, jest praktycznie listopad, a bodziszek się rozrosnął i kwitnie. Ja nie wiem, po prostu <laughs> szaleństwo totalne. Natomiast powiem Wam, że my troszeczkę już w ogrodzie, przez to, że robimy jakieś przeróbki, trochę rzeczy czasami zaniedbamy. Nie ma u nas czegoś takiego, że te brzegi rabat, które są naprawdę fajne i estetycznie wyglądają zawsze przycięte, jesienią niestety nasz robot sobie jeździ jeszcze po ogrodzie i kosi, ale my robiąc te inne prace trochę zapominamy o takich właśnie mocniejszych podkoszeniach trawnika właśnie na tych brzegach. Na pewno to jeszcze zrobimy, żeby jeszcze ten trawnik później fajnie wyglądał. Natomiast przeważnie, no nie kryję, <laughs> jesteśmy tylko ludźmi. Ta rabata oczywiście wykonana na kartonach, oczywiście z kompostem. Zobaczcie sobie koniecznie odcinek o robieniu takich rabat. Zobaczcie też nachylenie tej rabaty, ponieważ my na początku się troszeczkę baliśmy, że tutaj kompost może zjeżdżać, ale ja stwierdziłam, że jeżeli faktycznie te kartony będą namoczone, jeżeli tutaj będzie też właśnie opad lekki deszczu, to to wszystko fajnie nam przylgnie. I tak się też stało. Na razie nie mamy żadnych takich efektów, żeby nam tutaj coś za bardzo zjeżdżało. Jest naprawdę fajnie. Ja nie mogę się doczekać, jak to wszystko po prostu w przyszłym roku zakwitnie. I być może pewnie, jak też zobaczyliście, Dodaję coraz więcej koloru na swoich rabatach, bo te rabaty, które mam najbardziej kolorowe, one mnie po prostu najbardziej cieszą cały sezon. Więc jeżeli teraz jeszcze myślicie o zmianach, przejdźcie się po tych rabatach, bo jeszcze teraz widzicie w miarę duże rośliny i nawet jeżeli już w listopadzie nie będziecie wsadzać większości tych roślin, to wsadzicie je po prostu wiosną, wiosną zamówicie te rośliny, które potrzebujecie, ale możecie na przykład sobie teraz przejść i takimi, wiecie, patyczkami nawet pozaznaczać, popodpisywać te patyczki, co tam chcecie posadzić i wiosną się za to zabrać, a jesienią troszeczkę już odpocząć. Ja mam trochę wrażenie, że ta moja rabata wygląda już trochę jak pobojowisko, ale ja tu jeszcze chodziłam, wsadzałam, dosadzałam róże. Będę tutaj jeszcze dosadzać róże na ten obelisk, ponieważ na tych obeliskach mamy klematisy. Jest to klematis solina i tu chyba mamy też Polish Spirit, z tego co kojarzę, bo na drugim mamy Polish Spirit i mamy Comtesse de Bouchot. To są takie właśnie odmiany dobrane, które naprawdę są też takie bezproblemowe, ponieważ mi też na tych rabatach chodziło o to, żebym ja później nie musiała jakoś bardzo na nie wchodzić, bo widzicie, to jest taki gąszcz po prostu roślin, więc chciałam, żeby tutaj cały czas coś się, coś się po prostu działo. Ponieważ ten obelisk jest dosyć niski, on ma chyba sto dwadzieścia centymetrów, to będę tutaj dokładać niższą różę pnącą, ale fantastyczną, czyli dodam tutaj różę moją ukochaną Louise Odier, która tutaj będzie w fajnym, intensywnym, różowym kolorze kwitnąć. Ta róża u mnie już się moczy, ja ją dzisiaj będę jeszcze wsadzać. Oglądnijcie sobie na kanale odcinek o wsadzaniu róż z gołym korzeniem, ponieważ taki odcinek robiłam w zeszłym roku. Natomiast jeżeli będziecie wsadzać róże z gołym korzeniem, to pamiętajcie o dwóch ważnych rzeczach. Po pierwsze, miejsce szczepienia musi się znaleźć około dwa do trzech centymetrów poniżej tej głównej linii, więc ważne, żeby sobie po prostu wykopać odpowiednio głęboki dołek i przyłożyć tak naprawdę jakąś deseczkę, jakąś linijkę i ona Wam stworzy taką równię po prostu z gruntem, a Wasza róża po prostu powinna mieć to miejsce szczepienia pod tym miejscem. Druga ważna rzecz, zakopczykujcie je naprawdę bardzo wysoko. I powiem Wam, że ja na przykład lubię kopczykować różę właśnie korą drobną, można też kopczykować ziemią, natomiast ważne, żeby naprawdę zrobić to bardzo, bardzo mocno, bo dużo osób się na przykład często boi, że róże z gołym korzeniem przemarzną i one mogą przemarznąć, jeżeli nie zostały właśnie w taki sposób zakopczykowane. Ja mam trochę wsadzania tych róż jeszcze z gołym korzeniem, mimo tego, że już dużo tutaj zostało wsadzonych, ale co Wam jeszcze chciałam powiedzieć. W tym tygodniu na przykład nie mam tak dużo czasu, żeby wsadzić wszystkie róże. Na pewno zaraz tutaj wejdę z tą moją różą Louise Odier z gołym korzeniem. Natomiast nie wiem, czy zdążę właśnie z aspirinkami, a czekają na mnie aspirynki i przyszły mi już róże, które czekają na tą rabatę, którą Wam pokazywałam, którą przerabialiśmy właśnie po octowcu i gdzie będzie murek. Żeby tam je wsadzić, musi najpierw murek powstać. Ja wierzę w to, że nam się to uda zrobić do końca tego tygodnia, ponieważ e, takie róże nie mogą za długo czekać. Ale jeżeli Wam też przyszły róże niefortunnie, nie macie kiedy ich włożyć, nie macie ich kiedy wkopać, to oczywiście takie róże musicie dać do wiadra z wodą, natomiast tą wodę, pamiętajcie o tym też, żeby ją regularnie wymieniać. Najlepiej byłoby codziennie, jeżeli nie zdążycie codziennie, to, to przynajmniej co dwa dni, bo, bo taka woda niestety potrafi bardzo szybko po prostu się psuć i razem z tymi właśnie różami może Wam spowodować to, że one będą mieć jakieś choroby. I tak naprawdę mogą się też Wam nie przyjąć, więc starajcie się zachować taką też fajną, czystą tą wodę. Ale druga rzecz, dajcie je też do takiego miejsca, którym jest troszeczkę jednak chłodniej. Nie trzymajcie tego, nie wiem, w jakiejś łazience w domu, nie trzymajcie tego w jakimś pokoju w domu, bo ta temperatura pokojowa może Wam po prostu z tą wodą za bardzo te róże wybudzić, więc dacie radę przetrzymać, dacie radę przeczekać, ale raczej starajcie się te róże po prostu schować w takie właśnie miejsce, tak jakbyście mieli zimować rośliny, czyli bardziej do zimowania niż bardziej do tego, żeby, żeby po prostu czekać w takim pomieszczeniu, że one się jeszcze wybudzą i nie daj Boże puszczą Wam jeszcze pędy. Dzisiejszy odcinek powolutku dobiega końca. Ja dzisiaj chcę jeszcze troszeczkę skorzystać z pogody, bo chcę wsadzić właśnie tą różę. Może mi się jeszcze uda troszeczkę zająć właśnie bylinami, które chcę jeszcze trochę dosadzić, bo jeszcze, jeszcze, jeszcze się powinny fajnie przyjąć. No ale tak naprawdę już zaczynamy powolutku stopować. Myślę, że każdy z nas już też myśli o tym, żeby była wiosna. <laughs> Aczkolwiek ja uwielbiam ten moment zimy, kiedy są święta. Moje dzieci zawsze mówią, że rok dzieli się na święta i na oczekiwanie do świąt, bo u nas jest to naprawdę takie bardzo rytualne, jest, jest bardzo dużo rzeczy, które my przed świętami robimy, od kalendarzy adwentowych, takich bardzo specyficznych, po różne właśnie kąciki z czekoladą, z kawą, zwykle siedzimy przy kominku, oglądamy dużo filmów świątecznych, także ten czas fajnie nam upływa. Później oczywiście jest oczekiwanie do wiosny. Także życzę Wam tego, żeby Wam też fajnie ten czas upływał, żebyście jeszcze fajnie mogli podziałać w ogrodzie z tymi rzeczami, którymi chcecie podziałać. No i cóż, dziękuję Wam za dziś i mam nadzieję, że zimą dalej będziemy się widywać.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling.